Dzień dobry. W Biznesowym Przewodniku dzisiaj gościmy Przemysława Kazanieckiego, współwłaściciela jednego z najpopularniejszych rozrywkowych miejsc w Szczecinie, Ogrodów Śródmieście.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jeszcze raz, kłaniam się nisko.
Przemek został wyróżniony w plebiscycie Menadżer Roku i w, od tej pory dużo w twoim życiu się zadziało, a mianowicie właśnie Ogrody Śródmieście. Ale może zacznijmy, co było przed tym i jak to się stało, że te Ogrody Śródmieście powstały?
Mówiąc za siebie, bo oczywiście to dzieło jest moje i Michała Łozińskiego, z którym razem pracowaliśmy i przeczołgaliśmy się przez ten pierwszy sezon, to ja do gastronomii zawsze miałem sentyment. Pierwszy lokal taki o, o takim zabarwieniu kulturalnym otworzyłem w dwa tysiące dwunastym roku i tam też, no z racji tego, że to było w piwnicy trzynastu Mus, to była bardzo bliska współpraca z artystami. Były dzieła Maurycego Gomulickiego, Tomka Wlaźlaka, animacje rozmaite, tam dużo atrakcji było, którą, które uczestnik nawet nie wiedział, że, że wchodzi w taką bliską, jak gdyby bliskie, blisko, bliski kontakt ze sztuką. Później była Rotunda Północna, która była taką dużą salą koncertową, ale marzyło mi się, żeby tam w końcu odbyło się jakieś przedstawienie teatralne. Do końca mi się tego nie udało zrobić. I no, Ogrody Śródmieście to było takie miejsce, które nie jest zwykłym food truck parkiem, tylko jest takim food truck parkiem, można powiedzieć premium, promowanym i animowanym wyłącznie przez kulturę i sztukę. Więc docierające jakby do takiego gościa, który jest najbardziej wymagający i myślę, że to, co wyróżnia to miejsce, bo przecież no, myślę, że mogę powiedzieć, że jest dosyć popularne, to będzie właśnie gość. I w ciągu dnia, i na imprezach wieczornych. My tam mamy, uważam, najfajniejszego gościa w Szczecinie. Do wszystkich pewnie jeszcze nie dotarliśmy, więc wszystkich fajnych gości jeszcze zapraszam oczywiście i myślę, że osiągnęliśmy to właśnie przez content.
Wielu studentów rozpoczyna swoją karierę właśnie pracą w gastronomii. I czy to jest właściwa droga? Co trzeba zrobić, żeby osiągnąć sukces w gastronomii?
Uważam, że to, że bardzo dobrze, że studenci pracują. Bardzo dobrze studenci pracują w gastronomii, często mając kontakt bezpośredni z klientem, co jest strasznie ważne. No i kontakt bezpośredni z pieniądzem, co, <laughs> co też jest nie bez znaczenia. I można nauczyć się bardzo dużo o tym, jak świat działa.
Pracując w ogóle, a w gastronomii wydaje mi się, że, że w szczególności. No oczywiście dużo zależy od tego, jakie to jest miejsce, co tak naprawdę robimy, ale myślę, że można dużo, dużo wyciągnąć. I czy gastronomia to jest dobry pomysł na biznes w ogóle? Wydaje mi się, że to jest o tyle <laughs> wyjątkowe, że duża część gastronomii bierze się z marzeń. Że ktoś zostawia zajęcie mniej ciekawe, jak mu się wydaje, i rusza na te wody gastronomiczne po to, żeby spełnić jakieś marzenia kulinarne. I jeżeli to się uda, no to potem mamy kogoś, kto ma pracę, która jest też jego pasją, co jest w ogóle super, to w ogóle świetnie mieć tak w życiu. No czasami się nie udaje, czasami się nie udaje od razu. I, no i to jest bardzo wartościowe pod tym względem. Już rzadko tak się zdarza, że ktoś jest szynkarzem, bo karczmę odziedziczył po ojcu, a ojciec po dziadku. Już tak raczej nie ma. I duże nadzieje wiąże właśnie z tą młodą gastronomią, która, która właśnie się wiąże z tą taką dynamiką, z, z chęcią świadczenia jak najlepszych usług, z, z jak najlepszym produktem, żeby dojść do, do klienta. I pod tym względem to jest po pierwsze sky is the limit, po drugie dzisiaj wszystkiego można się nauczyć, więc kapitał, czyli próg wejścia jest bardzo różny oczywiście, ale, ale też nie jest nieosiągalny. To nie jest tak, że ktoś zapragnie zostać armatorem, nie? W sensie, że gastronomia jest tak naprawdę dla każdego, tak.
Na wyciągnięcie ręki. Czy to praca łatwa, lekka i przyjemna?
No, po pier- nie wiem jak zacząć, <laughs> bo to bardzo, tak, bo to wszystko oczywiście zależy.
Ani łatwa, ani lekka.
W ogóle słowo gastronomia, ono jest od gastro, to jest y, żołądek. A za słaby jestem z łaciny, żeby całkiem rozszyfrować. Teraz się właśnie kompromituję na antenie Radia NIUS, ale, ale nie jest to jakieś super przyjemne słowo i nie do e, wszystkiego pasuje. E, ta branża nazywa się HoReCa, czyli stara się łączyć hospitality, czyli taką gościnność z, no, z pozostałymi akcentami. I myślę, że właśnie ta gościnność to powinno być słowo, które łączy całość. Tylko nie, gościnność nie jest takim sexy słowem i myślę, że dlatego tak <laughs> nie, nie udało się zbudować. Ostatnio rozmawiałem na ten temat z Michałem Kiblerem, który no, zaczął jako menadżer gastronomii, w tej chwili prowadzi firmę związaną z kawą, czyli z takim super fajnym produktem, że, że brakuje nam takiego słowa, które byłoby bardzo fajne i, i całą tą branżę um, ogarniało. I w zależności tak, no,
Tak, bo Ogrody Śródmieście to nie tylko gastronomia.
no Ogrody Śródmieście to w ogóle bardzo e, skomplikowany e, mechanizm i ciężko e,
No właśnie, skąd idea na taki mechanizm, na takie połączenie kultury, gastronomii, koncertów, imprez, miejsca tak naprawdę dla wszystkich w Szczecinie?
my promujemy się przez kulturę. Bardzo cenimy sobie nasze współpracę ze szczecińskimi instytucjami kultury i ze szczecińskimi N G O sami, którzy w tym sektorze, w tym sektorze funkcjonują. Daje nam to dotarcie, właśnie przez to możemy dotrzeć do naszego gościa. Sami mamy oczywiście swoje afisze i swoje, swoje sposoby na promocję, ale nie jest to w naszym przypadku ordynarna reklama, bo, bo by nie zadziałała po prostu. I to, że udzielają nam afiszy nasi partnerzy, którzy realizują swoją misję na, na naszych, w naszej przestrzeni, jest dla nas niesłychanie wygodne. I najlepsze, nic lepszego nie jesteśmy w stanie wymyśleć. Stąd, stąd kultura na ogrodach i ogrody też to jest przestrzeń, to nie jest gastronomia. My nie promujemy produktu, nie, nie, nie stawiamy na to, żeby jakość, która na ogrodach oczywiście jest, żeby była na, na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o komunikat, tylko właśnie staramy się podejść do tego z drugiej strony. Po drugie, nie jesteśmy tam sami. Współpracujemy z bardzo dobrą gastronomią, tych punktów jest dziewięć, jedenaście. Jest to bardzo różna kuchnia i też starają się dostosować do tego, co, co my robimy, nie tylko poziomem, ale również, również swoją aktywnością medialną. I to, to myślę, że to, to, to jest, to jest też, to też składa się na tą właśnie złożoność ogrodów.
Myślę, że idealnie odzwierciedlacie hasło, że współpraca się opłaca.
No, my jesteśmy bardzo nastawieni na to, żeby, żeby tych naszych partnerów było jak najwięcej jakościowych. Ogrody Śródmieście są przede wszystkim przestrzenią, czyli nawet ciężko powiedzieć, że to jest gastronomia, bo tam tak wiele różnych rzeczy dzieje się i sportowych, i, i kulturalnych, i, i dziesięć do piętnastu procent to są rzeczy produkowane przez nas, czyli de facto przez spółkę. Zazwyczaj to są takie jakieś największe, jak na przykład w zeszłoroczne, zeszłoroczne event, ale też i, i, i dzieło sztuki, jakie mamy na ogrodach, czyli neon profesora Kuskowskiego, no to musieliśmy już się, żeby to się stało, to było ponad rok starań tak naprawdę, a to bardzo zmienia przestrzeń. Jeżeli uda nam się jeszcze kilka takich rzeczy zrobić, no to już nie będziemy mówili o ogrodach Śródmieścia jako o miejscu, czy <laughs> jako o gastronomii, tylko o, o miejscu sztuki, gdzie gastronomia się dzieje.
No właśnie, to już z tego co kojarzę trzeci sezon w Ogrodach Śródmieście przed nami.
Zgadza się. Mhm.
Zaskakujecie co sezon i powiedziałeś już, że jeszcze kilka takich różnych działań, akcji przed wami. Może uchylisz jakiegoś rąbka tajemnicy, co planujecie teraz, jeśli chodzi o kolejny sezon? Czego możemy się spodziewać?
My naprawdę mieliśmy pomysły spektakularne. Niestety, jak kończy się lato, my otrzymujemy zawsze jakieś e, takie karczycho, e, które nas e, stawia w szeregu. Nie inaczej było tym razem. E, próbujemy ruszyć gastronomicznie z Wilną. Tu będzie sporo niespodzianek, już głównie gastronomicznych, ale, ale mamy nadzieję, że no skoro w tym sezonie się nie udało, a jesteśmy już prawie gotowi, to na jesień już po prostu odpalimy coś, coś wartościowego, mam nadzieję, dla Szczecina. I, no i to jest, to jest nas, nas wiązało tak naprawdę teraz, ale co, co będzie ciekawego w tym sezonie, to myślę, że mogę już powiedzieć, że bardziej obecny będzie teatr, że postaramy się, żeby ta przestrzeń trochę inaczej popracowała. Będzie galeria, której kuratorem wczoraj jestem po shake handzie, jeszcze za wcześnie, żeby ogłosić, ale, ale prowadzona przez duże nazwisko, więc, więc te wystawy będą miały też odpowiedni poziom na ogrodach. Rozpoczęliśmy w zeszłym roku taką branżową współpracę. Był taki festiwal u nas dwudniowy Willow Art, organizowany przez środowiska prawnicze, więc prawnicy, którzy zajmowali się kulturą, po raz pierwszy mogli raz, że pokazać się szerszej publice, dwa, że miało to jakiś walor na pewno integracyjny. I w tym roku dochodzą do nas środowiska lekarskie z analogiczną imprezą i, i architektoniczne. Czy architektów, chyba architektów i architektek, no ciężko. W każdym razie tak, <laughs> będzie się dużo działo, więc
Czyli będzie się dużo działo. Jak będzie się dużo działo, to znaczy, że pewnie poszukujecie personelu.
oczywiście.
Czy możemy zachęcić naszych studentów do aplikowania do Ogrodów Śródmieście, żeby tam właśnie rozpoczynali swoją karierę?
Na pewno potrzebujemy dużo fajnych ludzi. Rekrutacja już się zaczęła, więc bardzo prosimy się odzywać. Łatwo nas znaleźć. Więc jeżeli ktoś chciałby pracować w takim miejscu jak Ogrody Śródmieście, gdzie no, lubię tak myśleć i myślę, że nie jest to daleko od prawdy, wysokiej jakości gastronomia spotyka się z najlepszym gościem i, i ciekawymi wydarzeniami, to bardzo serdecznie zachęcam.
A na co zwracacie uwagę podczas takiego procesu rekrutacji? Czym ten kandydat musi się zasłużyć, żebyście podjęli decyzję, że to właśnie on będzie członkiem zespołu Ogrodów Śródmieście?
U nas dużo się można nauczyć, więc oczywiście im więcej się potrafi już w gastronomii, tym lepiej, natomiast nie jest to najważniejsze. Jeżeli ktoś jest, jeżeli ktoś ogarnia rzeczywistość wokół siebie na poziomie więcej niż podstawowym, to sądzę, że odnalazłby się na ogrodach. I no, więcej mogłaby powiedzieć pani menadżer, bo jakby przez jej sito trzeba, trzeba przejść, żeby na te ogrody trafić, ale mieliśmy szczęście do tego, żeby u nas pracowali sezon w sezon super fajni ludzie. Czasami się zdarza, że się powtarzają, czasami nie, no bo wiadomo, że, że przez to, że to miało charakter do tej pory sezonowy, no to ciężko nam było pracownika nawet najlepszego utrzymać. I no i co, zapraszam, <laughs> zapraszam, drodzy studenci.
A jeszcze takie pytanie odnośnie twojej kariery i twojego rozwoju zawodowego. Jakie wydarzenie w swoim życiu uznałbyś za najbardziej kluczowe, takie przełomowe, jeśli chodzi o, o twój rozwój zawodowy?
Nie, nie dostałem takiego pytania nigdy w życiu, ale no ja z wykształcenia jestem prawnikiem szkolonym na Uniwersytecie Szczecińskim i prawdopodobnie mój los mógł się potoczyć całkiem inaczej. To, że mi się udało mieć taką satysfakcję z tego, co robię, bo to chyba najważniejsze, to o tym zadecydowały moje porażki. Spektakularne nieraz. Więc no teraz już jestem mężczyzną po czterdziestce trochę, więc myślę, że można powiedzieć, że, że każda z tych wywrotek moich nie poszła na marne, że to wszystko było w jakimś kierunku, nie należy się, się poddawać. Szkoda, że w Polsce jest taka trochę kultura tego, że ktoś to, nie wiem, nie, nie, no, jeżeli coś się wywraca, coś się zmienia, jakaś ścieżka, to trochę jest jako, jakoś stygmatyzowane. Ja całe szczęście aż takich, e, przez takie coś nie musiałem przechodzić, ale uważam, że, że, że to jest, że to raz kształtuje charakter, A dwa, że no, może nas doprowadzić w ciekawe miejsca. Trzeba po prostu próbować. Jeżeli miałbym komuś coś <laughs> radzić, to, to jeżeli coś wydaje się tobie atrakcyjne, że coś pasuje do ciebie i że, że, że cieszy ciebie, no to można się na tym skupić w stu procentach i z czasem to na pewno da rezultaty. Ja nie potrafiłem się nigdy skoncentrować na jednej aktywności i myślę, że to też trochę był że błąd, że mogłem z tego, że mogłem wycisnąć tę cytrynkę mocniej. A, ale no, nie narzekam, jak, jak słyszysz, Kasiu. Jeżeli mógłbym coś poradzić, to eyes on the prize i jeżeli się skupimy na tym, co mamy robić, to ze wszystkiego możemy naprawdę mieć satysfakcję. Nie ma co się poddawać, nie ma co na siłę robić rzeczy nieprzyjemnych.
Czyli warto było zboczyć z tej prawnej ścieżki i iść w stronę pasji.
No tak jak mówię, ja akurat mam z prawem do czynienia na co dzień, nie, tej, nie odrzuciłem całkiem.
I z pewnością się przydaje.
Przydaje się oczywiście. No tak samo jak ciągle mam przyjemność koncertować, natomiast nie, no, na, na, ten naj, najważniejszy czas trochę przespałem, więc no nic, sięgajcie po marzenia, studenci U S.
Super, dziękuję. Myślę, że takim mottem tak naprawdę możemy zakończyć tą rozmowę i oczywiście zaprosić wszystkich naszych słuchaczy na nowy sezon w Ogrodach Śródmieście. Już nie możemy się doczekać. Moim gościem w Biznesowym Przewodniku był wyróżniony w plebiscycie Menadżer Roku Przemysław Kazaniecki, współwłaściciel w Ogrodach Śródmieście. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję, zapraszamy jako gości, zapraszamy do pracy, także widzimy się na ogrodach.